Może ciężej niż do tej pory i zdobyć ten medal złoty jeszcze.
Ile medali ma pan już w dorobku?
Trzy medale z Mistrzostw Świata, to są trzy srebrne medale i dwa medale z Igrzysk Olimpijskich.
Zdobyłem to, co każdy sportowiec marzy. Medal olimpijski, medal z Mistrzostw Świata i Europy. No na pewno był pierwszy medal z Mistrzostw Europy, to debiut, to było w 1991 roku i od razu stanąłem na najwyższym podium. I byłem bardzo szczęśliwy, jak usłyszałem sami flaga biało-czerwona na maszcie i Mazurek Dąbrowskiego, także byłem po prostu łzy mi leciały, choć zapaśnik można powiedzieć, że twardy człowiek, że nie złamie się i nie będzie płakał, a tu jednak samoczynnie można powiedzieć tak, że łzy mi kapały, no i byłem bardzo szczęśliwy, nie wiedziałem, co z sobą zrobić, no. Myślałem, że to jakieś, no można powiedzieć, no nie wierzyłem w to, że to może być naprawdę, że to jakieś marzenie, mój sen.
Złoty medal olimpijski, gdzie czekałem na niego, ja sobie tak nazwałem 12 lat, dlatego że startowałem na trzech olimpiadach. W Seulu, w Barcelonie i właśnie w Atlancie. W Barcelonie bardzo chciałem zdobyć ten medal i zająłem siódme miejsce w końcowych zawodach. Tutaj w Atlancie jeszcze dlatego, że pojechałem z dzikiej karty. Na 7 dni przed wylotem naszej reprezentacji do Atlanty otrzymałem dziką kartę i wyjechałem wraz z moimi kolegami. No i zdobyłem złoty medal.
Układ jest taki, zawsze wolniacy mieli ten problem, że im brakowało tych mistrzów. Się zastanawiali, co jest, że w klasycznym są te wyniki, a w stylu wolnym nie ma. A mi się wydaje właśnie, że brakowało tych mistrzów, żeby ciągnęli właśnie tych pozostałych.
Dopiero później przyszły. Ale było też pokolenie doskonałych wolniaków. Sadurski, Kulczewski,
Falandy,
Stecyk.
Falandy, Stecyk.
No i
To
Górski, Lazar,
najnowsza historia to Marek Garmulewicz, który zdobył Mistrzostwo Europy, wicemistrzostwo świata, powtórzył po wielu latach przerwy.
Mieli szansę.
Poznamy tu 10 najlepszych polskich sportowców roku 1977, laureatów plebiscytu popularnej gazety Przeglądu Sportowego. Wicemistrz świata w zapasach Władysław Stecyk.
Udało nam się podjąć jakąś rywalizację i w tej karierze dorosłego trenera zdobycie 53 medali na Mistrzostwach Europy, Świata i Igrzyskach Olimpijskich no jest jakimś dorobkiem w to, co zapasy dzisiaj sobie świętują. I po 20 latach kolejne medale, a pierwsze w mojej karierze Igrzyska Olimpijskie w Moskwie, gdzie zdobyliśmy 3 medale, w tym medal srebrny Władysława Stecyka i Olka Cichonia i Adama Sandurskiego. Później właśnie to był początek wielkiej kariery tych zawodników i dalej posypały się medale. A chcę powiedzieć, że od czasu zakończenia musiałem 11 lat czekać na kolejny medal Mistrzostw Świata.
Sprzed 2 lat Igrzyska Olimpijskie w Atlancie, gdzie na 25 sekund do końca walki prowadząc na ostrzeżenia straciłem punkty. No i to bardzo boli, <laughs> bardzo boli, bo mogłem mieć medal, a dopiero byłem piąty. Zapasami żyję z zapasów, mam stypendium i po prostu dużo czasu poświęcam na treningi.
Co by nie było, czy były popularne, czy nie były, wyniki zawsze miały. Były jedną z najbardziej medalodajnych dyscyplin i musieli się z tym liczyć.
Ja myślę, że począwszy od lat <clears throat> 70., kiedy stopniowo tych sukcesów było coraz więcej i był ten słynny Teheran, a później przecież były Katowice, później były kolejne olimpiady, złote medale.
<coughs> Ojej, przepraszam. No to się przyda, dziękuję.
Także no, mamy zapisaną jakąś kartę. Dobrze, że do tych sukcesów dobiły nasze dziewczęta, bo i
No i sumo.
Nie no, słowa
myślę, że sumo to na razie raczkuje, ale <clears throat> dziewczęta mają już złote medale, mają srebrne medale z Mistrzostw Świata, mają medale z Mistrzostw Europy, Świata Juniorów i juniorek.
I brązowe też. I Polski.
Także jest się czym pochwalić.
Pamiętam pierwsze Mistrzostwa Świata, które odbyły się w Martigny w 1989 roku. Pamiętam te walki, gdzie była garstka w sumie dziewczyn.
No było kupę śmiechu.
Śmiesznie to może wyglądało, bo wtedy jeszcze no, były to porządki. Pamiętam zapasy, początki zapasów w Polsce w 1993 roku, pierwsze Mistrzostwa Polski w Wałbrzychu, gdzie startowało 13 zaledwie dziewczyn. Między innymi startowała Iwona Tracz, żona Józefa Tracza, naszego obecnego trenera. Ale tak obserwuję tamte zawody i te dzisiejsze zawody kobiet, to są już poważne zawody. No. To już jest duża obsada, to już jest poważna konkurencja. I już tak nie jest tak łatwo wygrać takie zawody, trzeba się już przygotować. Nasze dziewczyny mają cały cykl przygotowań do tych zawodów. I mi się wydaje tak, jeżeli zapasy już w stylu wolnym są tak popularne i już, że za chwileczkę trzeba będzie podnieść poprzeczkę i będą zapasy w stylu klasycznym.
Jak zwykle.
Prezes,
O, pan prezes! No proszę.
Witamy. No to już mamy godnego następcę.
No to już ważne. To nareszcie zebranie ważne.
Proszę bardzo.
Witam serdecznie.
My cieszymy się, że znowu pan w dobrym zdrowiu.
Witam. Może od pań zacznę. Kłaniam się.
Dzień dobry pani.
Cześć.
Jeszcze jedna tu jest fajna, taka dziewczyna.
O. Cześć. No witam serdecznie. I to
Cieszymy się, że pan dotarł, bo niestety
nad czym pracujecie O historii. O historii. No, historia to ciekawa zapasów polskich. Wszyscy wiemy o tym, że jedna z medalowych dyscyplin sportu polskiego. 75 lat polskie zapasy zdobyły ponad 250 medali. Medali z Mistrzostw Świata, z Mistrzostw Europy i Olimpijskich. Jest to olbrzymi sukces tego środowiska, bo dzięki nim ja jestem prezesem i myślę, że z tego zadania jakoś się wywiązuję. Wybrano mnie na to stanowisko i staram się wszystko zrobić dla zapasów, żeby te zapasy miały środki finansowe, możliwości działania.
Romek, bardzo serdecznie Ci gratuluję. Powiem, w zeszłym roku nie byłeś, no ale takie jest życie. Bardzo serdecznie gratuluję bardzo. Rysiu, kochany, Ty masz podwójny.
Podwójny, właśnie.
Bardzo serdecznie gratuluję. Chciałbym Ci co roku takie podwójne, co 4 lata i co roku składać. Bardzo serdecznie gratuluję, Rysiu. Ale nie, ale świetnie naprzód. Słuchaj, to ja gratuluję Ci. Janek, wszystkiego dobrego.
Trudno mi powiedzieć, jakbym uprawiał jakąś inną dyscyplinę sportu, czy w ogóle bym myślał o sporcie. Zapasy po prostu były dla mnie jedynym sportem i nic więcej nie widziałem poza tą dyscypliną sportową.
Dziękuję. Bardzo serdecznie Ci gratuluję. Mam nadzieję, że Ci będzie pasować. Na palec. Pan Wegiel. Jurek, Ty mi tak dużo pomogłeś.
Dziękuję. Dziękuję.
Tylko 2 lata jesteś młodszy od niego, ale się trzymasz jak trzeba.
Właśnie.
Gratuluję serdecznie.
No, nam na życiu nie zależy. Razem z Antosiem 300 lat możemy żyć.
My możemy... Tak, proszę bardzo. Mam nadzieję, że
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
pan
To spotkanie to dla mnie jest przeżycie. To jest naprawdę przeżycie. Ja nie spodziewałem się, że takie coś będzie i że tyle kolegów spotkam i po tylu latach. Jestem wzruszony takim spotkaniem.
Mam swojego psychologa.
Tak. A szamana.
Ale nie o szamanie.
Tak. Był we Wrocławiu.
Ja mam rodzinnego.
My się nie będziemy śpieszyć, wszystko powoli, wszystko zrobimy.
To spotkanie to jest spotkanie pokoleń. Spotkanie ludzi, którzy zaczynali tworzyć zręby polskiego zapaśnictwa i ci, którzy wspięli się na szczyty. W tym roku jesteśmy wicemistrzami drużynowymi. Była Atlanta, wspaniały sukces, 5 medali. I można powiedzieć, że te początki i te sukcesy, które zaczęły się, one są kontynuowane i to jest po prostu nasza chluba, nasze życie.
Co by nie powiedzieć, prawda jest taka, że jeżeli człowiek trafi do sportu, a w szczególności do zapasów, czyli do tej dyscypliny sportu walki, czyli jest jakby związany już do końca, czyli zapaśnikiem się jest praktycznie do końca życia.